Nasz kolega, z którym braliśmy udział w manifestacji trzydziestego listopada dwa tysiące dziewiątego roku, został skazany na grzywnę niewielką, mniej więcej na tej samej zasadzie Aleksander Łukaszenko na piętnaście dni aresztu swoich przeciwników politycznych, na trzydzieści parę złotych grzywny i pięćdziesiąt złotych kosztów i naganę. Za to, że spalił, spalił flagę Unii Europejskiej, to znaczy nie za to, że spalił flagę Unii Europejskiej, tylko za to, że stworzył na krakowskim przedmieściu zagrożenie pożarowe. Co jest oczywistym nonsensem, bo żadnego zagrożenia pożarowego nie było. Jest to pretekst, żeby go skazać, żeby wytresować obywateli, że nie wolno bluźnić Unii Europejskiej.
Spali, spalił kawałek materiału, tak?
Spaliłem kawałek materiału.
I za to pana oskarżono i skazano, czy dopiero dzisiaj będzie?
No, znaczy nie, skazują or- organizatora demonstracji, czyli kolegę Burcherta.
No.
No chyba zobaczymy, co dzisiaj będzie.
A pan jest w charakterze wsparcia?
Ja jestem tylko w charakterze współuczestnika, współsprawcy <laughs> manifestacji.
Współsprawcy.
Który namawiał do spalenia, czy jak?
Nie no, ja osobiście sam pomagałem spalić się, przyznaję się dobrowolnie.
I który nas wychował w takim duchu, który pozwala nam palić flagę nieistniejącego państwa.
Nic więcej.
Dobrze, czy pan y, pomagał w spaleniu, a kolega jest główny oskarżony, tak?
E, tak, ponieważ organizowałem, zgłaszałem formalnie manifestację i odpowiadam za, za tą manifestację.
Organizował.
Ale nie zgłaszał pan, że będzie pan palił kawałek materiału, jak żeśmy ustalili.
E, powiem szczerze, gdybyśmy zgłosili trzydziestego, przed trzydziestego listopada, że będziemy palić flagę, dostalibyśmy zakaz manifestowania, który zostałby później anulowany po kilku dniach, natomiast my byśmy już tej flagi spalić nie mogli.
I jestem zdumiony i zgorszony, że w dwadzieścia lat po rozpoczęciu transformacji ustrojowej, po likwidacji komuny w Polsce, wymiar sprawiedliwości trzeciej Rzeczypospolitej chwyta się takich tchórzliwych pretekstów. Wyda- wydawało mi się, że ja już nie doczekam tego, ale okazuje się, że doczekałem, że wraca nowe. Że te praktyki wracają po to, żebyśmy byli lepiej wytresowani. Otóż dlatego tu jesteśmy, dlatego protestujemy i dlatego próbujemy uczulić opinię publiczną na y, tę recydywę komuny, bo to jest recydywa komunistycznych ubeckich metod.
Komenda Rejonowa Policji Warszawa jeden oskarża Mieczysława Burcherta o to, że w dniu trzydziestego listopada dwa tysiące dziewiątego roku około godziny siedemnastej w Warszawie przy ulicy Krakowskie Przedmieście czterdzieści osiem łamane na pięćdziesiąt przed Uniwersytetem Warszawskim, będąc przedstawicielem zgromadzenia publicznego, spalił flagę unijną, rozniecając ogień w miejscu do tego nieprzeznaczonym, przez co mógł wywołać niebezpieczeństwo pożaru, to jest za wykroczenie z artykułu osiemdziesiąt dwa paragraf jeden kodeksu wykroczeń.
Czy treść zarzutu zawartego we wniosku o ukaranie obwiniony zrozumiał?
I tak i nie, Wysoki Sądzie.
Tak samo było za komuny, gdzie się skazywało demonstrantów za świecenie ulotkami po ulicach, prawda, tam sprowadzanie... No, sam kolega Michalkiewicz lepiej to odpowie, bo ma większą swadę w opisywaniu tego typu martyrologii. Myśmy się, się świetnie bawili. Zobaczymy, jaki będzie wyrok.
Przypomina mi to wydarzenie z siedemdziesiątego ósmego roku, kiedy Leszek Moczulski, który wtedy był działaczem, ja też zresztą należałem do tego ruchu obrony praw człowieka i obywatela w Polsce, został skazany przez Kolegium do Spraw Wykroczeń na grzywnę za przybicie do drzewa pineską plakatu. Pretekstem było niszczenie przyrody czy niszczenie drzewostanu, już dokładnie nie pamiętam, ale w każdym razie taki to pretekst był.
Nasza Partia Wolności i Praworządności postanowiła zwrócić uwagę naszym rodakom na historyczny moment, w którym się znaleźliśmy, kiedy dobrowolnie i bez żadnego przymusu zrezygnowaliśmy z własnej suwerenności.
Postanowiła zwrócić uwagę naszym rodakom na historyczny moment. Zrezygnowaliśmy z własnej suwerenności.
Wszyscy jesteśmy intensywnie informowani, że Unia Europejska nie jest żadnym państwem, chociaż wszystkie atrybuty państwa ma. Nie trudno się domyślić dlaczego. Dlatego, że gdyby się przyznali, że Unia Europejska państwem jest, trzeba było postawić kłop i odpowiedzieć na kłopotliwe pytanie, jaki w takim razie jest status prawno-międzynarodowy państw członkowskich. Czy one nie utraciły aby niepodległości po pierwszego grudnia dwa tysiące dziewiątego roku? Bo jeżeli państwa członkowskie stanowią część składową tego państwa, które się nazywa Unią Europejską, no to trzeba postawić pytanie, czy część składowa jakiegokolwiek państwa zachowuje niepodległość. Dotychczasowe doświadczenie historyczne poucza nas, że nie, że część składowa każdego państwa podlegała władzom tego państwa jako jego część składowa. No i z tego trzeba było wyciągnąć wnioski. Ponieważ tych wniosków się nasi umiłowani przywódcy boją, więc nam wmawiają, że Unia Europejska państwem nie jest. I tych, którzy ośmielają się podważać to kłamstwo, skazuje pod tchórzliwymi pretekstami, takimi jak właśnie spowodowanie niebezpieczeństwa pożarowego.
Ponieważ pisanie artykułów, wyjaśnianie, tłumaczenie nic nie zmieniało,
Nic nie zmieniało.
postanowiliśmy przeprowadzić terapię niejako szokową. Stąd pomysł ze spaleniem flagi, tak zwanej flagi, tak zwanej Unii Europejskiej, bo wtedy nie było to ani flaga, ani Unia Europejska,
Tak zwanej flagi
tak zwanej Unii Europejskiej,
tak zwanej Unii Europejskiej w proteście
w proteście przeciwko zamianie naszych barw biało-czerwonych na flagi Na flagę nieistniejącą, nieistniejącego państwa.
Na flagę nieistniejącego państwa.
Tak jest.
Są z nami osoby, które chciałyby spalić jeszcze jedną.
W traktacie lizbońskim, który w życie wszedł pierwszego grudnia dwa tysiące dziewiątego roku, wszelkie wzmianki o fladze i hymnie Unii Europejskiej zostały wykreślone. W związku z tym nie ma żadnego dokumentu, który by potwierdzał, że flaga błękitna z dwunastoma gwiazdami złotymi, które symbolizują dwanaście pokoleń Izraela, jest flagą Unii Europejskiej. Także żadne państwo się do tej flagi nie przyznaje.
Nowy Związek Socjalistycznych Republik Europejskich nie był tak trwały jak ta flaga.
Sąd postanowił rozprawę w dniu dzisiejszym odroczyć do dnia czwartego kwietnia dwa tysiące jedenastego roku.
Wygląda na to, że niezawisły sąd jest trochę zakłopotany tą całą sprawą i tym oskarżeniem i yy, mam wrażenie, że na wszelki wypadek chce uniknąć wszelkich możliwości podważenia wyroku, jaki zamierza wydać. Stąd też odroczenie rozprawy i próba dokumentacji całego przebiegu demonstracji z trzydziestego listopada dwa tysiące dziewiątego roku. Myślę, że to dobry znak. Jeżeli moje przeczucia są trafne, to dobry znak, to znaczy, że sąd nie zamierza bezwolnie poddawać się sugestiom oskarżenia.
Ta sprawa się dalej przeciąga. Sama, sam zarzut był kuriozalny, w związku z tym długo trwa e, załatwienie takiej sprawy.